Witajcie na kanale
Czytamy razem książki.
W dzisiejszym odcinku chyba Was zaskoczę, ponieważ y, zazwyczaj, czy w poprzednich moich filmach były y, tematy drugiej wojny światowej, relacji y, międzyludzkich. A cóż przygotowałam w tym odcinku? Jeżeli mnie oglądacie od dłuższego czasu, czy to na Instagramie, serdecznie Was zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie, ym, albo na moim drugim kanale, który nazywa się realprinceds i wszystkie linki macie w opisie pod filmem. To jeżeli mnie cokolwiek znacie, to pewnie możecie się domyślać, że coś tam z relacją. Yy, jakieś relacje, yy, jeśli nie historia, to relacje, no może kosmetyki, ale to, to nie ten kanał. Yy, także dzisiaj też jest film o relacjach interpersonalnych, dlatego że ja uważam, że zwierzęta, psy mają swoją osobowość. Yy, I dzisiaj opowiem Wam o relacjach z psami, o sygnałach uspokajających u psów. Taka oto książka, jeżeli macie ochotę, serdecznie zapraszam do oglądania dalej. Rzadko się u mnie zdarza, abym miała książkę w wydaniu materialnym, a tym razem tak. Dlaczego w ogóle postanowiłam dzisiaj zdecydować się na opowiadanie o tej książce, a nie o innych? Przecież ostatnimi czasy nagrywałam film o tylu książkach, które czytam na bieżąco, no to przecież mogłam już jakąś skończyć. A i owszem, może i tak, ale dzisiaj miałam ochotę akurat opowiedzieć o tym, ponieważ jakiś czas temu natrafiłam taką informację, że jakaś aktorka, no mnie tak nie za bardzo znana, ale, ale jakaś tam aktorka serialowa zaadoptowała ze schroniska psa i no i ona nawet wiedziała, że ten pies jest taki trochę pokiereszowany psychicznie, że może ugryźć, ale powiedziała, że jej to w ogóle nie przeszkadza. Co prawda pies, nie, skoro trafił do adopcji, to znaczy, że nie był określony, określony jako pies agresywny, tylko po prostu charakteryzujący się jakąś tam reaktywnością. W każdym razie uczciwie to schronisko tego nie zataiło, przedstawiło jej i są materiały filmowe, które stanowią Dowód w tej kwestii, że ona o tym wiedziała. W każdym razie ileś tam miesięcy ten pies z nią był. Piękne foty na Instagramie i koniec końców ten pies ją ugryzł w twarz, także ma, e, wstawiła tam zdjęcie też chyba na Instagram, na jakieś media e, ze szwami mm, na twarzy. No to wiadomo, że jeżeli chodzi o aktorkę, to twarz jest ważna. Chociaż akurat jeżeli w zawodzie aktorskim, no to myślę, że te blizny wcale nie są takie złe, bo to akurat jest walor mieć twarz charakterystyczną, no ale dla kobiety blizny na twarzy, no to jest trauma, no i ten ukochany od kilku miesięcy przyjaciel, ja nie, ja nie pamiętam, wiecie co, ja to, ja po prostu znalazłam taką informację prasową i nie wgłębiałam się, nie analizowałam tego zbyt głęboko. Ja dlatego też tylko Wam tak opowiadam taką, o, tak, takie, taką, taki ogólny zarys, zarys powodu, dla którego wybrałam tę książkę. Yy, zaraz tutaj dokończę i, i jeszcze bardziej też yy, wyjaśnię. No i, yy, no i oddała tego psa. No i po prostu powiem Wam szczerze, że yy, przeczytałam tę informację. Tak jak mówię, nie wgłębiałam się, nie, nie znam, nie kojarzę dziewczyny, nie, nie wiem, o co chodzi. Bo słuchajcie, <clears throat> nieważne co byśmy tam przeczytali, to i tak nas tam nie było. Yy, jeszcze doczytałam, że yy, nie, nie doczytałam, tylko chyba w tym samym artykule było, że ten pies ją ugryzł podczas kąpieli, yy, ona go kąpała, nie wiem, ale jakaś tam właśnie była sytuacja kontaktu. I, i tak jak mówię, my, nas tam nie było i my się nigdy nie dowiemy, co do końca, co dokładnie tam nastąpiło. Jeżeli byłaby sytuacja, um, odbywała się pod kamerą, no to moglibyśmy analizować, który gest, który ruch, yy, a już najlepiej cały dzień, bo, bo czasami jest tak, że yy, coś, coś jest nie tak cały dzień, bo może psa yy, bolał, bolał brzuch, może coś się yy, działo i ta sytuacja yy, była takim apogeum yy, jakiegoś napięcia, które narastało. Tego nie wiemy, dlatego ja bym nie chciała i moim celem nie jest ostracyzm wobec tej aktorki, bo ona miała prawo się wystraszyć, ona miała prawo, yy, no, że tak powiem, stracić serce do tego psa, bo no, ludzie reagują różnie i lepiej, że yy, oddała tego psa, niż miałaby tam yy, strachu yy, drżeć albo nie daj Boże gdzieś, nie wiem, yy, no różnie ludzie reagują, także yy, ponoć pies już ma jakieś tam yy, widoki na dom, tylko, no właśnie, mam nadzieję, że ten dom jest yy, wystarczająco doświadczony, no ale że yy, sprawa jest taka medialna, także yy, no dobra. I teraz yy, wróc, yy, przejdę do yy, książki. Książka jest, tak jak widzicie, bardzo króciutka, yy, napisana przez yy, behawiorystkę Turid Rugaas.
Tutaj mamy tę, tę panią, mogę Wam ją e, pokazać. I mm, opisuję, o, to jest ta pani, mm, opisuję około dwudziestu mm, takich sygnałów o, y, uspokajających, jakie mm, prezentują mm, psy w mowie ciała y, przed ewentualnym y, przejściem do ataku. I tutaj nie chodzi o to, że y, już zaraz będzie gryzienie i tam ewentualnie jakieś, y, jakaś, jakieś sygnały w mowie ciała na, następują tuż przed ugryzieniem. Y, Częściowo tak, ale, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że psy unikają y, y, agresji. Owszem, jest to taka dość y, przyjemna, że tak powiem, y, forma załatwiania y, kłótni, też między psami, satysfakcjonująca, no przecież mają instynkt, mają instynkt łowczy i tak dalej, ale to nie jest tak. Przecież y, psy też, tak jak większość zwierząt, my też kalkulujemy, no chyba nie fajnie jest być y, pogryzionym w bliznach, lepiej żyć yy, w zgodzie i przyjaźni. No ja to tak upraszczam, ponieważ ja nie jestem behawiorystką, natomiast zarówno y, obydwa nasze psy y, prowadziliśmy, wychowywaliśmy pod nadzorem y, pani behawiorystki. No i ta książka też jest y, y, z polecenia. Ta książka jest ze mną, myślę, że z około dziewięć bądź dziesięć lat. Kupiłam ją, pamiętam, że jakoś w centrum, w Empiku i zanim dojechałam do y, mieszkania, to ja już ją przeczytałam. Y, także ona jest y, pisana bardzo takim wartkim, fajnym językiem i od razu to po prostu y, wchodzi w głowę automatycznie y, te wszystkie Te wszystkie sygnały uspokajające, które psy prezentują, aby uniknąć konfliktu, ewentualnie żeby się zapoznać. To jest taki psi savoir, savoir vivre. Natomiast to, że tu jest tylko dwadzieścia kilka, dwadzieścia trzy albo dwadzieścia pięć opisanych tych sygnałów, to nie znaczy, że nie ma ich więcej. Jest ich zdecydowanie więcej, ale są też, każdy pies ma też indywidualne zachowanie i zdecydowanie ja, ponieważ ja mam dwa pieski, to widzę, jak bardzo one mają i inaczej inną tą mowę ciała. Misiek tak potrafi oczami przewracać, zdegustowany na przykład, i daje mi do zrozumienia i jeszcze wzdycha, że ja mam zgasić światło, bo jemu to przeszkadza, on chce spać. Albo też tak przewraca oczami i I daje do zrozumienia, że tam jest Tereska i jemu się nie podoba, że ona leży i na przykład ona się na niego patrzy, albo jest yy, na trajektorii jego yy, drogi, że zszedłby z kanapy, ale ona tam leży, jego to irytuje. I wtedy my już wiemy, o co chodzi, no bo jednak pies ma dziesięć lat, jest z nami, yy, już nauczyliśmy się nawzajem rozmawiać ze sobą, no i wtedy musimy wziąć, zabrać Tereskę i on wtedy wstaje. Także no ta komunikacja jest całkiem niezła z nami, co nie świadczy o tym, że nie ma, nie miewamy wpadek. Na przykład, nie wiem, czy to widać, taki siniak, chyba nie widać tutaj, może troszeczkę, tutaj przy tych lampach chyba nie. W każdym razie mm, misiek ugryzł mnie nie raz. Ostatnio mnie również ugryzł. To nawet nie było ostatnio, to było przedostatnio. Ostatni raz to zupełnie przypadkowo y, nagrałam tą sytuację, y, bo akurat nagrywałam na Instagram i to się po prostu nagrało.
Misiek, przecież wiesz, że pancia nie życzy sobie, żebyś lizał łapy. Mysza. Może się... Mysza. Zobaczcie, jaki zły. O. Złe. Ała! <laughs> Dzisiaj było lekko, tak? Litościwy misiu nam panujący. Ach ty.
Także gdyby zrobił to mocniej, gdybym miała bliżej twarz, to, to też mogłabym być w bliznach, w szwach, ale akurat tak nie zrobił. Powiem Wam uczciwie, że wiele, że nasza pani behawiorystka nauczyła nas unikać sytuacji konfliktowych i wiele sytuacji da się ominąć poprzez stworzenie komend. Gdyż myśmy z Miśkiem mieli problemy, jeżeli chodzi o jego zachowania takie nademocjonalne. No agresja to, to też, ale takie nad, nademocjonalne mieliśmy od samego początku, dlatego od razu, a że to jest piesek duży, to od razu bardzo szybko widziałam, że konieczna jest, będzie pomoc behawiorysty, bo, no bo po prostu no, nie ogarnę tego sama, a zależało mi, żeby pies był dla mnie bezpieczny, był takim towarzyszem. Także mm, oprócz tego, że pani behawiorystka przyjeżdżała do nas, mm, oprócz tego, że kilka razy byliśmy, bo mieliśmy taki trening indywidualny, oprócz tego, że byliśmy też w punkcie szkoleniowym, to jeszcze mm, byłam też na takim, y, razem z Łukaszem, na takim mini kursie, takim, takim, nie wiem, dwu czy trzygodzinnym spotkaniu z sygnałów uspokajających, bo, bo to, że ja przeczytałam tę książkę, ona jest właśnie taka krótka, wartka i bardzo ciekawa. Przeczytałam ją w ciągu pół godziny czy czterdziestu minut drogi do domu w autobusie. To nie znaczy, że ja ją przyswoiłam. To nie znaczy, że ja już byłam taka oblatana w, w psich sprawach i relacjach yy, pso-człowieczych. No, no nie. Później się okazało, że no po prostu to się cały czas okazywało, jeżeli chodzi o kontakt yy, z miśkiem. Natomiast yy, ten kurs, gdzie yy, behawioryści pokazywali te sygnały yy, uspokajające na nagraniach wideo i na, yy, na takich swoich psach, yy, psach kursantów, na, nagrane na wideo, albo takich wyłap- tych scenach wyłapanych w parku. Także ja Wam bardzo polecam przeczytać, zapoznać się z, te, te, z tą książką i pójść sobie do parku bez psa i zobaczyć, jak psy się witają, jak y, y, się zachowują. I powiem Wam, że naprawdę to bardzo dużo daje, nie tylko w unikaniu konfliktów człowiek-pies, ale też dziecko-pies. I albo na przykład, żeby w, zauważyć jakieś zmiany w zachowaniu psim, no różne choroby mogą powodować no, różne zmiany zachowania, ale zanim dojdzie do jakiegoś nieszczęścia, to możemy po prostu, znając ten język, mowę ciała, body language psi, możemy więcej rzeczy wyłapać. Także ja Wam bardzo, bardzo, bardzo polecam tę książkę. Polecam Wam również nie tylko ją przeczytać, ale jeżeli macie psa, bądź macie kontakt z psem, może to być czyjś z sąsiadów, czyjś z rodziny, to taki bliższy, to warto pójść na jakiś kurs w szkole dla psów. Właściwie tak naprawdę to nie są szkoły dla psów, to są szkoły dla opiekunów, którzy mają psy. I, yy, i, i chociażby sobie zrobić taki mały kursik kilkugodzinny z sygnałów uspokajających. Naprawdę bardzo polecam. Na przykład tak nagminnie ludzie głaszczą psy w windzie yy, po czole, a tego absolutnie nie wolno robić. Jeżeli pies jest bardzo dobrze socjalizowany, lubi ludzi, tak jak mój misiek, to on to zdzierży, że jakiś tam sąsiad go mm, tam po tym czole y, klepie, ale y, jednocześnie y, można zaobserwować, że się przelizuje. Przelizywanie się to jeden z takich sygnałów y, uspokajających, no już ostrzegawczych, Że mm, o, taka jakby prośba o dystans, że no, no to nie jest fajne. Ale jednocześnie możecie zauważyć, że ten sam pies, który tutaj jest klepany, przelizuje się, a jednocześnie się garnie. No bo misiek na przykład tak robi. Dla niego na przykład ta waluta głasków i obecności ludzkiej jest yy, dużo bardziej wartościowa niż ta nieprzyjemność wynikająca z poklepywania po czole, co nie zmienia faktu, że on nie lubi, jak większość psów, yy, nie lubi być klepanym po czole, głaskanym w ogóle po czole, ale wyjątek jest taki, że jeżeli mm, jesteś to twój pies i ty wiesz, że to jest ten moment, taka chwila czułości i, i głaszczecie się, głaszczecie się, no okazujecie sobie czułość i, yy, i ty głaszczesz go po głowie i ten pies tak po prostu patrzy na ciebie jak obraz, to znaczy, że tak, że to jest ten moment, że on ci na to pozwala, że ty możesz w ogóle yy, z nim wszystko i po czułku i wszędzie. Także to, od każdej zasady są wyjątki, ale pewne ramy mm, warto znać, no, mm, które no, po prostu warto dla swojego bezpieczeństwa. Co mogę jeszcze? No, bardzo fajnie, jak się psy mijają na, na dworze, to najlepiej, żeby nie było, nie dochodziło do aktów agresji między nimi, no to najlepiej, że, znaczy obowiązkowo, żeby to było na luźnej smyczy, ale możemy na przykład zaobserwować, kiedy one się ustawiają w literkę T, czyli jeden pies jest prostopadle do drugiego i to nie to, że blisko, tylko nawet z daleka, jak okrążają łukiem. No naprawdę to jest taka, takie bogactwo yy, tych zachowań, że z wielką przyjemnością się później to ogląda. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o mnie, to ja sygnały za, uspokajające to mam po prostu tak obcykane, bo dla mnie one są, znajomość tych zasad jest y, jakby pierwszą, yy, pierwszą wartością, pierwszą bazą dla, yy, dla zabezpie- zapewnienia sobie bezpieczeństwa z psem na dworze. Dlatego, że ja mam problem ze zdrowiem, problemy motoryczne, ja nie mogę się yy, przewrócić, bo mogę sobie coś złamać, mam bardzo, bardzo duży problem, a mam przecież dwa psy, w tym jeden ma pięćdziesiąt pięć kilo i jest, yy, jak już mówiłam, yy, takim trochę zadziorem, więc ja muszę być, yy, ja muszę bardzo bacznie obserwować, a jednocześnie ten pies musi też yy, no, dostosować się do mnie. Także ja muszę się dostosować do niego i on y, do mnie. Jednocześnie no, to jest tylko pies i on ma też prawo y, zobaczyć jakiegoś psa, kota, y, coś, co mu nie będzie odpowiadało. No jeżeli on mnie pociągnie, no to już jest koniec, pozamiatane. Więc ja y, muszę y, To jest tak jak bezpieczne buty. Muszę mieć bezpieczne buty i muszę mieć taką wiedzę właśnie na temat zachowań behawioralnych psów, które, która pozwoli mi, że tak powiem, przetrwać spacer. A też, a ponieważ no, cały czas y, trenuję się w tym, no to, no to naprawdę daję sobie radę, jest y, okej, ale no, powiem szczerze, że bardzo mnie irytuje niefrasobliwość innych e, opiekunów e, psów, którzy nie tylko, że nie znają no to jeszcze, e, zasad psiego savoir-vivre, zachowań, to jeszcze mają to głęboko gdzieś. No i wtedy oni stwarzają niebezpieczeństwo dla mnie, bo ja mogę sobie iść grzecznie z miśkiem grzecznie i, i wymijać różne niebezpieczeństwa, no ale jeżeli jakiś pies e, bez smyczy podbiega do nas, robi się awantura, bo misiek jest na, mój na smyczy e, i na pewno nie czuje się komfortowo e, z tym, że jakiś obcy, e, nie wiadomo kto, jaki pies, nie, z jakimi, e, z jakimi intencjami po prostu z nagła podbiega. Nikt, żaden opiekun nad nim nie panuje. No wiecie, różne są sytuacje, a, a my jesteśmy, tworzymy jakby mini stado, gdzie y, jestem ja i jest jeszcze Tereska, suczka, gdzie misiek jakby czuje się tak w obowiązku y, bronić całego towarzystwa. Także bywa różnie, y, no ale Mm, to już są takie niuanse, które y, chyba by, gdybym chciała o nich opowiadać, to musiałabym y, wyjść z kamerą na dwór i wam to wszystko y, pokazać. Natomiast, y, no cóż, ja myślę, że będę kończyć. Jeżeli nawet y, nie jesteście y, bezpośrednio, y, nie macie w rodzinie, y, może jak to, bo wiecie co, lawiruję, bo, bo ja nie lubię y, słowa właściciel psa. Bo od razu y, sugeruję, że to jest y, rzecz, przedmiot, ym, a to nie tak. Nie jesteśmy właścicielami psów, musimy być ich y, partnerami i, i właśnie jak jesteśmy partnerami, to gwarantuję Wam y, totalną współpracę. I każdorazowo, jeżeli nie potraktuję miśka po partnersku, tylko y, naruszę jego autonomię, no to wtedy jestem ugryziona. No na szczęście on nie gryzie mnie jakoś mocno. <laughs> Jak to brzmi? Tak bywało do krwi, tak, tak. Jeżeli się zastanawiacie, tak, tak. Ym, także dla mnie to jest <laughs> gryzie pies. <laughs> Zresztą, no wiecie, ja, mój dziadek miał yy, psa, znaczy jak ja byłam bardzo mała, to pies, który ja, którego ja poznałam, to była yy, suka mojego dziadka i ona wszystkich gryzła, nie wiem czy do krwi, czy nie, yy, ale była określana jako taka wredna, ale mnie akurat bardzo lubiła i na, na wiele mi pozwalała. Także to, że pies gryzie i może ugryźć, to dla mnie jest jakby normalne. No, pies ma zęby, może ugryźć, to jest zwierzę, to jest ryzyko, to nie jest zabawka, więc y, wiem, że niektórzy po prostu mogą na to patrzeć y, takim mm, niedowierzaniem, że ja to tak sobie na luziku, ale no, no tak jest i moja w tym głowa, ponieważ ja mam e, przecież tak delikatne ciało, moja w tym głowa, żeby tak lawirować, żeby właśnie mnie nie ugryzł, prawda, Ta, te, e, rozwijać te e, relacje socjalizacyjne i tak dalej. Mm, także... Mm, Także na przykład jak chciałam Miśkowi, to ja nie mówię o, o, o jego okresie młodzieńczym, tylko teraz, kiedy już jest taki dziesięciolatek wychowany, na przykład chciałam mu wytrzeć łapy i to w taki jakiś sposób, że właśnie najpierw na mnie zawarczał, no wiedziałam, że mu się to nie podoba, no ale stwierdziłam, ach, błoto ma tam, wytrę i też zostałam ugryziona dosyć mocno, także przy czesaniu Misiek bardzo nie lubi, także zakładamy mu taki specjalny kołnierz, y, jaki się dla, mm, dla chorych psów zakłada, wiecie, taki kołnierz pooperacyjny, to żeby go tam wyczesać. No Misiek ma tam swoje, wiecie, mm, za kołnierzem, że tak powiem, ale dobrze. Myślę, że tyle, tyle, tyle anegdot na temat psów. Ja bardzo lubię psy, bardzo lubię zwierzęta, także mogłabym opowiadać i opowiadać, ale yy, patrzę, że to już yy, w aparacie trochę czasu minęło. Chciałabym yy, bardzo Wam polecić sygnały uspokajające psów. Yy, I dziękuję Wam za uwagę. Serdecznie pozdrawiam. Pa, pa!
Misiek, przecież wiesz, że pancia nie życzy sobie, żebyś lizał łapy. Mysza. Może się... Mysza. Zobaczcie, jaki zły. O. Złe. Ała! Dzisiaj było lekko, tak? Litościwy misiu nam panujący. Ach ty.